W egzotycznych morzach unikaj raf koralowych. Mocz, a właściwie azot, pomaga rosnąć roślinkom morskim, szczególnie glonom. Może się zdarzyć, że glony opanują wtedy rafę koralową, zablokują światło słoneczne, którego ona potrzebuje, i rafa koralowa umrze. 3. Trzymaj się z dala od pomostów, wokół nich powstają bardzo silne prądy, które oddalają się od brzegu. 4. Odwróć się plecami do brzegu. Patrz na horyzont i nadciągające fale. 5. Zanurz się co najmniej do pasa i nie ściągaj majtek. 6. Umieść stopy tak, żeby były rozstawione na szerokość ramion. Pomoże to sikom łatwiej wypłynąć. Udawaj, że cieszysz się ładnym widokiem. Nikt nie będzie podejrzewał, co robisz. 7. Spłucz się na koniec. Na tobie i twoim stroju kąpielowym pozostaną jeszcze resztki. No i po powrocie do domu ubierz strój kąpielowy. No i 8. Nie sikaj w obszarach chronionych i w mniejszych zbiornikach wodnych. Jest taka historia, że pewne jezioro w północnych Niemczech zostało zamknięte z powodu zakwitu glonów, który zatruł około 500 ryb, co było spowodowane znaczną ilością moczu w jeziorze. Miłych wakacji!